Dzień dobry serdecznie. Po szóstej kolejce Ligi Mistrzów dzisiaj przeanalizujemy sobie, kto ma zdecydowane największe szanse na top 8 i co musiałoby się dokładnie wydarzyć, żeby Barcelona się tam znalazła. No ale też nie zabraknie rozmowy na temat tego, czy Xabi Alonso już teraz zostanie zwolniony, no bo przecież ten wczorajszy mecz miał być o jego posadę. No i przegrali. No i trzeba sobie powiedzieć, czy w takim razie XD Xabi Alonso, czy nie. Natomiast ja wiem, że i bardzo się cieszę, że ostatni vlog z Płocka Wam się spodobał. W takim razie zachęcam Was do zobaczenia challenge'u, który mieliśmy tym razem w Niecieczy.
Nieciecza. Najmniejsza miejscowość w historii Ekstraklasy, ale za to z ogromnym sercem do piłki. A zanim zaczniemy naszą misję, małe wsparcie dla lokalnych producentów. Zapłacone. I właśnie ta karta z herbem słoni jest symbolem mojego dzisiejszego wyzwania. Idę na słonie, a ponoć każdy prawdziwy kibic z tych stron wie, że tysiące słoni strzeże ich twierdzy przy każdym meczu. Sprawdźmy to. Misja słoń rozpoczęta. Pierwszy napotkany słoń na podwyższeniu. Niczym piłkarski skaut obserwuje, kto zbliża się do twierdzy słoni. Kolejne trzy słonie, zielone jak murawa na stadionie w Niecieczy i jak ogólnie atmosfera panująca tutaj w tej miejscowości. Kolejne, jak na razie największe słonie na naszej liście. Solidni jak defensywa słoni i muszą pilnować tego głównego wejścia na stadion. Czuć respekt. Kolejne cztery słonie znalezione po każdym narożniku stadionu. Pilnują, żeby nie było zaskoczenia z którejkolwiek strony. Taki typowy piłkarz, który musi mieć oczy dookoła głowy. Znaleźliśmy trochę tych słoni, ale powiem szczerze, czułem lekki niedosyt do momentu, aż zrozumiałem, że prawdziwa siła leży w setkach słoni, które pojawią się na stadionie razem z kibicami. Dlatego ja idę po swojego. Misja słoń wykonana. Wnioski inne niż się spodziewałem, bo prawdziwa liczebność słoni to ta kibicowska. Ja swoje trofeum już mam, szaliczek, a teraz w takim razie ruszamy na mecz.
Za lokalne produkty i szalik zapłaciliśmy kartą płatniczą z wizerunkiem Bruk-Bet Termalica. Na wszystkie oficjalne karty Ekstraklasy z wizerunkami klubów dostępne są tylko w PKO Banku Polskim.
To może zacznijmy od tego Xabiego Alonso, bo wczoraj oczywiście po meczu wyjątkowo, jak nie zawodnicy Realu, piłkarze się postanowili wypowiedzieć do mediów i oczywiście i też przed meczem Vinicius powiedział, ja uwielbiam te okrągłe słowa. Przeczytam wam, bo to jest tak piękny cytat, jeżeli chodzi o odpowiedź na pytanie, czy trener gra o większą stawkę niż oni. Uwaga, nie. Wszyscy jesteśmy razem ze sztabem, trenerem, prezesem, kibicami i dzisiaj wszyscy zawodnicy muszą zagrać razem, by rozegrać wielki mecz, czyli klasyczne... Wyszedł i powiedział klasycznie, no słuchajcie, troszeczkę jest różnica pomiędzy, słuchajcie, to co wy tutaj opisujecie w tych mediach to jest nieprawda, jesteśmy mega zaangażowani, trener wie, że może na nas liczyć i to, tamto, siamto i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj tego po prostu zabrakło. No po prostu tego zabrakło i co do tego w ogóle nie ma dwóch zdań. Bellingham powiedział, że oczywiście są w 100% z trenerem, że jest świetny, ma z nim dobrą relację. Mam z nim bardzo dobrą relację i wielu chłopaków też. Wielu chłopaków. Czy większość? Nie wiemy. Już wiemy, że na pewno nie wszyscy, ale wielu chłopaków też ma dobrą relację, że mieli dobre rozmowy po remisach, czuli, że wychodzą ze złego okresu, później znowu sami siebie zawiedli, ale nikt nie odpuszcza i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe, w którym teamie jest team Bellingham. Na pewno w teamie Viniciusa jest coraz mniej kibiców Realu Madryt, bo co czytam, jakiś post na realmadryt.pl, czy to na Twitterze na Galacticos, to jakakolwiek wypowiedź Viniciusa, no proporcje są dramatyczne. Dramatyczne jak Siri otwierająca mi tutaj ten pokój. O tym, że jest nieprecyzyjny, nie umie dograć w odpowiedni sposób, nie umie strzelać. Wypominają mu zepsucie atmosfery, bo tak naprawdę przypomnieć trzeba, że to on zasiał ziarno smrodu w momencie, kiedy miał zejść w El Clasico z boiska. Swoją drogą, w tej kolejce Ligi Mistrzów, zmieniany w samej końcówce Yamal też. No to nie była ta sama skala, pobąkował to coś tam pod nosem. No Flick go tłumaczył, że spokojnie, chciał grać i tak dalej, i tak dalej. A ciekawe, czy za tę mordę go złapał w szatni. Powiedział Yamal i pokazał mu zdjęcie Viniciusa. Tak chcesz skończyć? Tak chcesz skończyć? Bo to mogłoby podziałać. No ale nie wiemy, czy tak się stało. W każdym razie Vinicius zawsze szczęśliwy i pewny swego. Czy może być pewny swojej przyszłości w klubie? Bardzo dobre pytanie. Powiem szczerze, co im dalej w las, tym bardziej się zastanawiam nad tym. Moim zdaniem to się nie uda, ale obawiam się też, że Real Przespał moment, w którym można było za niego zyskać naprawdę wielkie pieniądze. Ale ostatecznie z tym Xabi Alonso oczywiście jakichkolwiek informacji na temat tego, że miałby zostać zwolniony, nie ma. On sam powiedział, że odczucia są mieszane. Zresztą no, po tym meczu z City mieszane są odczucia wielu osób. Oczywiście sędziowanie to jest jedno, bo to klasyka, odhaczmy, ale i City też ma zarzuty co do sędziowania, więc to akurat można powiedzieć idzie w obie strony. Ale rzeczywiście wczoraj były bardzo dobre momenty Realu Madryt. Tak naprawdę było się, jeżeli się było kibicem Realu, na czym zaczepić w kontekście no właśnie tych zmian potencjalnych na plus, które mogą mieć miejsce w klubie. Ale jak to się przekłada na tabelę? Słuchajcie, przeanalizuję, nie ukrywam, sytuację drużyn od 15 do 1. Dlaczego? Bo to są drużyny, które mają 10 punktów. Moim zdaniem te, które mają 9 na top 8 nie mają żadnych szans, więc w ogóle nie będę ich brał pod uwagę, a tam się znajduje m.in. Juventus, oczywiście jest tam też Napoli i tak dalej, więc zaczynamy od miejsca 15 i Barcelony i zaczynamy od góry. Arsenal i będę mówił w kontekście tego, czy Barcelona, czyli drużyna, która jest 15, najniżej w tej kategorii, ma szansę ich przeskoczyć. Ma szansę? Nie ma szansy? Musiałoby się trochę farta wydarzyć, ale zaraz Wam opiszę dokładnie. Ogólnie Arsenal nie ma szansy. Arsenal ma komplet punktów, 18, nawet jakby przegrał teraz dwa razy, gra na wyjeździe z Interem i z Aumatami u siebie, <laughs> umówmy się, ciężko będzie, to i tak ma pierwsze miejsce. Nawet tylko zwycięstwo z Aumatami, wydaje mi się, że to pierwsze miejsce powinno im klepnąć. No Bayern mógłby ich punktowo dojechać, ale różnica bramek też jest plus 5 na korzyść Arsenalu, więc po prostu myślę, że to pierwsze miejsce sobie już teraz klepnęli tym zwycięstwem na wyjeździe z Club Brugge. Bayern, który jest drugi, uważam, też jest nie do dogonienia, tym bardziej, że mamy Union Saint-Gilloise u siebie i na wyjeździe PSV Eindhoven, więc umówmy się, nawet jeżeli ten mecz z PSV jest ciężki, no to zwycięstwo u siebie z Unionem daje im 18 punktów w sumie i już Barcelona nie dogoni. PSG 13 punktów. I terminarz taki, że grają u siebie ze Sportingiem na wyjeździe z Newcastle. O ile to zwycięstwo u siebie ze Sportingiem trzeba uznać jako dla nich obowiązkowe i fakt, że różnica bramek pomiędzy Barceloną a PSG wynosi 8, to uważam, że PSG również jest nie do dogonienia przez Barcelonę, więc kolejną drużynkę sobie zostawiamy. Tak samo Manchester City uważam, że jest nie do dogonienia. Gra u siebie z Bodo na wyjeździe z Galatasaray. Nawet jak wygra tylko jeden mecz, ma o 3 lepszy bilans bramek niż Barcelona, chyba żeby im Galatasaray nastrzelał, jakby miał z nimi wygrać. Ale tak czy owak, prawdopodobieństwo bliskie zeru. Ciri to tak samo prawdopodobieństwo jak to, że ty stamtąd wyjdziesz. Zostań. Nie będziesz się kręciła. Chodź. Chodź, tu, tu, tu. Chodź. Wini, chodź.
Poczekasz, aż nagram i cię wypuszczę. Dobry pies. Więc cztery drużyny z topu już możemy założyć, że zabrały 4 miejsca Barcelonie do tego, żeby awansować. No mamy tam jeszcze troszeczkę zespołów dalej. Dodam piąty zespół, który moim zdaniem jest nie do dogonienia, to jest Real Madryt. Ma 2 punkty przewagi, gra u siebie z Monaco i na wyjeździe z Benficą. I teraz, oczywiście, jeżeli w ostatnim meczu Benfica będzie cały czas na krawędzi dostania się do 24, nie można wykluczyć dobrego meczu w ich wykonaniu, ale ja uważam, że Real już jest też tą drużyną, która nie sfrajerzy. To jest moja opinia i że oni rzeczywiście tutaj te dwa zwycięstwa uzyskają i będą mieli ostatecznie punktów 18, więc też piątą drużynę zaznaczam nie do dogonienia. Zostały 3 miejsca. 3 miejsca, które mają dla mnie największe szanse, to jest Atalanta Bergamo, bo ma 13 punktów. Tak, to może być zaskakujące, że Atalanta Bergamo, ale słuchajcie, ma 13 punktów, jest na piątym miejscu. Grają u siebie z Baskami. Baskowie, no teraz oczywiście pokazali się w kontekście meczu z PSG, nie przegrywając od dobrej strony i mogą nadal walczyć o 24, zgadza się. Drugi mecz to jest Saint-Gilloise u siebie, czyli też sąsiad w tabeli, jeżeli chodzi o Athletic Club de Bilbao. Obie drużyny w tym sezonie Ligi Mistrzów zdecydowanie zawodzą. Atalanta natomiast, no, w przeciwieństwie do tego, co pokazuje w lidze, tutaj te punkty zbiera, więc jedno zwycięstwo i już ma 16 punktów, jakiś remis w drugim meczu i już mają punktów więcej niż Barcelona. Szóste miejsce zajęte. Siódme miejsce uważam największe szanse ma Atletico Madryt, które ma 12 punktów, gra na wyjeździe z Galatasaray i u siebie z Bodo. Znowu musimy wziąć pod uwagę następujące czynniki. Bodo praktycznie nie będzie się liczyło, zakładamy już w tych meczach o awans. Za chwilę ma mecz z Manchesterem City, co już powinno rozwiązać ich wątpliwości co do dostania się do 24. Natomiast Galatasaray na wyjeździe, no Galatasaray zdecydowanie zawodzi. Saint-Gilloise ich przecież niedawno pokonało u siebie. I zobaczymy, to już jest mecz w następnej kolejce, więc on nam wiele wyjaśni. I uważam, że Liverpool będzie ekipą, która zajmie ósme miejsce z tego gwarantowanego top 8. Mają też 12 punktów, grają na wyjeździe z Marsylią, co wcale nie jest łatwym meczem, i później grają u siebie z Karabachem, co już powinno raczej się zakończyć zgarnięciem pełnej puli punktowej. I teraz w takim razie, oczywiście ja nie mówię, że to są trzy zestawy, które są pewne i tak dalej, i tak dalej, ale sami widzicie, że jest to dość sensowne, że mają te 8 ekip największe szanse. A nadal mamy takie drużyny jak Inter, który gra u siebie z Arsenalem na wyjeździe z BVB. 2 punkty przewagi nad Barceloną, ale zdecydowanie trudniejsze mecze. Wystarczy, że jedną porażkę będą mieli i już Barcelona mogłaby ich przeskoczyć. BVB ma 11 punktów, gra na wyjeździe z Interem, u siebie z Interem, przepraszam, i na wyjeździe z Tottenhamem. Jedna porażka i już nie mają o czym tutaj dyskutować, a nawet jeden remis. Taka sama sytuacja Tottenhamu, który gra u siebie z Borussią, na wyjeździe z Eintrachtem wystarczy jeden remis, Barcelona ich cyka. Newcastle u siebie z PSV, na wyjeździe z PSG, jakakolwiek strata punktów, Barcelona nad nimi. Chelsea, Pafos i Napoli na wyjeździe, jakakolwiek strata punktów, Barcelona nad nimi. Sporting też 10 punktów, PSG u siebie, Bilbao na wyjeździe, jakakolwiek strata punktów, Barcelona jest nad nimi. Barcelona oczywiście, żeby to się w ogóle miało rację bytu, musi wygrać swoje mecze. W najbliższej kolejce na wyjeździe ze Slavią Praga i pod koniec stycznia z Kopenhagą u siebie. Więc jak widzicie, to ile by się musiało wydarzyć po drodze sytuacji, każe nam jasno ocenić, że Barcelona po prostu pożegnała swoje szanse na ten awans. Już nawet nie tą porażką z Chelsea, bo to można było zakładać, że będzie trudny mecz, ale tą stratą punktów w Brugi z Club Brugge 3-3. Te dwa dodatkowe punkty zmieniłyby w tym układzie wszystko i rzeczywiście Barcelona byłaby zależna w 100% praktycznie od siebie, jeżeli chodzi o ten awans do dalszej fazy, ale niestety pozostanie to w sferze gdybania. I tak to wygląda, moi drodzy, po Lidze Mistrzów, po tych ostatnich kolejkach. Dajcie znać, jakiej wy jesteście wiary, jeżeli chodzi o tę Barcelonę, jakie wy drużyny widzicie, które najprawdopodobniej zajmą tą pierwszą ósemkę. Tak jak powiedziałem, dla mnie to jest Arsenal, Bayern, PSG, City, Atalanta, Real, Atletico i Liverpool. Nie wykluczam, że ktoś tam się jednak z tego wykruszy, ale że to Barcelona wejdzie na ich miejsce, w to szczerze wątpię. Serdeczne dzięki za dzisiaj. Trzymamy kciuki za polskie drużyny w europejskich pucharach. Widzimy się w kolejnych odcinkach, ale dzisiaj jeszcze dyskutujemy w komentarzach. Dzięki, tam się widzimy. Pa, pa.